Arek, jaką karmą karmisz teraz?
Generalnie gołębie po przylocie dostają karmę lekkostrawną. Później, kiedy już troszkę odpoczną, dostają karmę zdecydowanie lepszą. Grubą karmę z domieszką aminokwasów i kreatyny. I tak odbudowujemy gołębie. Kreatyna, tak jak mówiliśmy wcześniej, ona musi być rozrobiona i za chwilę zjedzona, nie może leżeć, nie może stać. Wtedy jest jej najlepsze działanie, tak?
Tak, najlepsza wchłanialność.
A dobrze, że jest Maciek, to on będzie mógł o tym powiedzieć coś więcej. Młode, jak widać, jeszcze są w gołębniku. Mieliśmy je zabrać, ale zostały jeszcze tydzień. To już jest ostatni tydzień. Kolejny lot, jak już przylecą ptaszki, no to już będą tylko cieszyć się sobą. Młodzież będzie już na swoim miejscu. Tutaj chciałem zaprezentować samczyka, który u nas przyleciał pierwszy. Co ciekawe, jest to gołąbek wychowany z Rafika, 12 asa Polski z tamtego roku. W tamtym tygodniu również przyleciał gołąb z tej linii. Przyleciał pierwszy odbity był brat Rafika, Rafałka. Te gołębie bardzo fajnie nam się pokazują. Ojciec jego 12 w Polsce w tamtym roku.
Kategorii A, nie?
W kategorii A. To jest właśnie ten gołąb. To jest Rafik.
No niestety on się spóźnił, ale ma bardzo fajne konkursy do kategorii A. No zobaczymy, może się jeszcze obudzi i pokaże coś fajnego. Ta rodzina w każdym bądź razie na początku sezonu spisuje się bardzo fajnie.
Wyśmienicie.
Arek, kiedyś nagraliśmy taki film o białku i podawaniu tego białka. Aktualnie to białko, powiem szczerze, że bije rekord, jeśli chodzi o sprzedaż produktów. Widzisz znaczną różnicę tutaj po tym białku, czy nie widzisz wśród nich, wśród brzuśca mięśniowego?
Ja generalnie nie widzę żadnej różnicy po podaniu białka. Ja widzę różnicę wtedy, kiedy gołębie dochodzą do formy, są w formie i fajnie latają.
Czyli dochodzą tak, jak mąż dochodzi z żoną.
A jak generalnie ja nasypię im białko i co ty chcesz, żebym ja zobaczył różnicę? Ja czegoś takiego nie widzę. Generalnie gołębie się wprowadza w formę, trenuje, suplementuje i one później grają przez cały sezon, a tak jak
Arek różnicę widzi po konkursie po prostu. No, dobry trener widzi różnicę po podaniu środka i po treningach. Arek widzi różnicę po konkursie, no i też tak jest dobrze. No. Te konkursy są czołowe, no i to jest najważniejsze. No.
pokażę jeszcze samiczkę, która przyleciała razem z synem Rafika. O. Samiczka 6335. Ona jest wychowana z gołębi z linii 8250. I to było parowane na gołębia od Maćko Smolisa 11403. To jest gołąb chyba, który był rezerwowym na olimpiadę w kategorii B, tak?
W kategorii B, tak, w kategorii B.
A my mamy jego syna. Te gołębie bardzo fajnie nam się pokazują. Ojciec tej samiczki w roku 2018 był najlepszym gołębiem, najlepszym lotnikiem oddziału i najprawdopodobniej albo pierwszym, albo drugim roczniakiem okręgu.
Tak, tak. Także te gołębie fajnie nam weszły.
A to jest jego córka. No i dzisiaj przyleciały sobie dwa naraz, właśnie w takiej parze.
Czyli to jest Smolic razy Carku jeszcze?
8250.
Aha, no to o tym 82,50, bo to tak mówimy, 82,50. 82,50 był synem gołębia 33,59, który był najlepszy w 2008 roku w kategorii sprinterskiej A. On miał 4 razy pierwszy konkurs. I jak widzicie, no u nas już dał chili wiele konkursów szpicowych, także jak widzicie, ta genetyka też jest ważna, no bo zaraz odbija się na konkursach. No i tak jest w tym przypadku, no czołowa samiczka wyszła z czołowego gołębia.
No, a tu pokażemy jeszcze trzeciego gołębia, który przyleciał do nas jako trzeci, żeby nie zanudzać. To jest gołąb z 2018 roku. To jest wnuk Femkacza, naszego super rozpłodowca i Donkere 18.
Z drugiej strony to były gołębie, tak, płowy
Gołębie od Krzyśka Kusia. Imbret Płowy to był najlepszy lotnik Polski na swoją półsiostrę, czyli bardzo mocny imbret na Płowego i to było wrzucone już na naszą samicę Dematiaskę ze starych gołębi, która dała nam bardzo dużo gołębi w Alrundzie. Także jak widzicie, tu jeszcze Arek powiedział o tym nowym Rafiku, Rafałku, córkach. Tu chcieliśmy powrócić. Ten gołąb kiedyś jak zbierałem na jakąś aukcję charytatywną na rzecz naszego oddziału, chyba to tam się ta lawina zaczęła, no to zwróciłem się też z koleżeńskim zapytaniem do Krzyśka i Irka Łepuch. No i oczywiście Krzysiek i Irek wysłali nam gołębia, zawsze nam pomagali, ogólnie no, są koleżeńscy, więc wysłali nam gołębia na wystawę i ja dzwonię do nich, że jest jakaś pomyłka, bo no są dwa gołąbki, a miał być jeden, nie? No żadna pomyłka, wysłali nam coś ciekawego do rozpłodu. No i oni zawsze potrafią nam coś wysłać ciekawego do rozpłodu, bo właśnie ten National, który jest, z którego wywodzi się Rafik, czyli jest jego ojcem, i ten Rafałek, no to właśnie jest kolejny gołąb po gratisie, który wywodzi się właśnie z ich linii Nationala na te gołębie.
Kopmana chyba.
Nie, to był National na... Kurczę, widzicie, uciekło mi z głowy, ale mają taką samicę z Nationala, oni w ogóle u siebie na gołębniku bardzo dużo gołębi w Alrundzie wychowali, takich bardzo dobrych, tam wychowali czołowych reprezentantów kategorii C i maraton. No i ta linia Nationala, ten National u nas świetnie się sprawdza w domieszkach z gołębiami sprinterskimi. Jak widzicie, no tutaj jest cała linia gołębi, które czołowo też latają w kategorii A. No i tyle, także dziękujemy serdecznie i pozdrawiamy.
A to jest najstarszy gołąb z linii tego Nationala, to jest Rafałek. O tym gołębiu opowiadaliśmy takie śmieszne anegdoty. No, śmieszne, nieśmieszne, gołąb generalnie jako roczniak zrobił dwa super konkursy, później błądził, został wysłany do nas paczką.
Tak, przez pielęgniarki, także pozdrawiamy dziewczynę serdecznie. Ale dlaczego w ogóle potem Arek gdzieś tam po tego gołębia, bo się znowu zawiesił, pojechał?
Tak.
Bo on nigdy nie szedł do innych gołębi. On po prostu zawsze gdzieś tam spał na jakichś parapetach, jako ten roczniak, i Jarek dał mu szansę. Jak widać, no
Tak, bardzo fajnie pilnuje celi.
super gołąb.
Super gołąbek, w tamtym roku już był trzecim lotnikiem oddziału.
Ale on nigdy nie wchodził do gołębników, on zawsze jak się zgubił, to niemota spał na jakichś parapetach, dlatego daliśmy mu szansę, no i
Nie wiem, co mu nie pasowało, ale teraz już mu pasuje wszystko.
pasuje mu wszystko, no a wtedy brat miał, pasowało mu wszystko, no i miał super wyniki i do tej pory ma. No a Rafałek teraz się gdzieś odkręcił i też nam daje bardzo dużo siły na tym gołębniku.
Tu możecie zobaczyć po prostu są nowe rozwiązania. Kiedyś Arek pokazywał, był ten film. No co, no wszystko widzicie, jest jakaś praca. Gdzieś było tego mało tlenu, gdzieś te gołębie przy upałach przytykało. No to co Arek wziął wkrętarkę i nawiercił dziury. Także widzicie, cały czas się wszystko zmienia. Jak widzicie, łupek. Tu taki gołębnik jest ukształtowany za górką, to słońce nie docierało, no i też było delikatniej wilgotno. No to Arek gdzieś to wychwycił jako trener hodowca, no i wprowadziliśmy ten łupek, który zminimalizował tą wilgoć przy jakichś tam historiach. Także no widzicie, że cały czas gdzieś tu praca na tym gołębniku się odbywa.
Tu jeszcze <clears throat> pokażę taką ciekawą rzecz, jeżeli chodzi o motywację, bo cała cela, to ja na to mówię budka lęgowa, prawda? To wygląda w ten sposób. Wejście do celi, tak, i tutaj gołębie się lęgną, przynajmniej mają jeden lęg. Natomiast to, co jest przed tą budką lęgową, można podzielić na połowę. Ja to robię tak, że mogę w różny sposób motywować te gołębie, pokazując samicę, na przykład na treningu przylatuje jej partner, kontakt bezpośrednio wzrokowy z nią ma, natomiast nie może się do niej dostać. To jest jakiś tam element motywacji. Później po tam 10 minutach cieszenia się ze sobą, ale przez kratki, samiczka jest zabierana. Ta cela umożliwia właśnie motywowanie w różny sposób tych gołębi. Z roku na rok wygląda to trochę inaczej, ale też no po prostu poprzez to, że obserwuję te gołębie, widzę, jak one się zachowują, też te cele zostały zmienione.
No i indywidualne karmienie, no zawsze Arek wie, co dany gołąb lubi, co go bardziej motywuje, jakie ziarno, też indywidualna odbudowa, bo jak się gołąb spóźni, no to też możemy go indywidualnie odbudować. Także no zupełnie no, to te cele mają na myśli poprawę wyników, no i pracy hodowcy, no tak to wyszło.
Tak jest. Gołębie jak przylecą, są zamykane ze sobą, nie ma tu żadnej nerwowości, są tutaj karmione, są tutaj pojone, no i po pewnym czasie rozdzielane. No i tak to wygląda.
No i najczęściej kierowane na ten gołębnik, jeżeli chodzi o samce czy tam samice, są nasze najszybsze gołębie, które latają doskonale za gołębia młodego i mają w papierach dużo linii sprinterskich i to jest nasz gołębnik typowo sprinterski.
Tak.
Tak jak widzicie, no też nowe rozwiązanie, też napromiennik, żeby tam zniwelować jakieś tam historie związane Jak jest tam gdzieś mokro, zimno, no to troszeczkę Arek gdzieś tam dogrzewa te gołębie. No wiadomo, to nie jest tak, że znowu ktoś tam powie, a jak wy to robicie, no to no, tak robimy jak potrzeba. Jeżeli faktycznie jest no, słota, jeżeli jest żysto, no to Arek gdzieś tam tym napromiennikiem trochę im dogrzewa. Jeżeli były jakieś tam młode, żeby ta forma skoczyła szybciej, no to wiadomo, przy jakiejś nieodpowiedniej pogodzie, no on sobie tym pomaga, tak? No i tyle, no to tak to wygląda u nas w hodowli, nie ma tajemnicy.
Maciuś, a rozmawialiśmy troszeczkę o natlenowaniu, utlenowaniu, wysiłkach beztlenowych. Co ty możesz takiego powiedzieć, co by zainteresowało w tym momencie, jeśli chodzi o właśnie tlen w gołębniku? Jeśli chodzi o zmianę sposobu w tym momencie dotlenienia tych gołębi.
No my powiemy wam szczerze, że jako młodzi chłopcy nie zwracaliśmy uwagi, czy tam młodzi ludzie na pewne jakieś tam zakresy, dopiero gdzieś, że pojechaliśmy na te gołębniki, czy do rodziny Łepuch, czy do Dominika Polarskiego, Arek tam był po 59-30, gołąbka z jego super samicy Dominika, no to zobaczyliśmy, że następuje gra tlenem, tak? Jeżeli jest wysiłek o charakterze typowo beztlenowym, no to jeżeli jest tego tlenu więcej na gołębniku, no to możemy szybciej odbudować te gołębie. Ten tlen przydaje się do wprowadzenia ich do szybszej odbudowy. No i no, temu służy wentylacja. Jeżeli ta wentylacja jest rozwiązana w sposób dobry, czyli możemy ten gołębnik bardziej natleniać, czyli możemy tym oknem sterować tak, że to natlenienie jest, nie wiem, mniejsze albo większe. No zazwyczaj u nas, jeżeli chodzi o, jeżeli nie ma jakichś tam niepogód, czy nie ma jakichś tam wiatrów, no to my staramy się ten gołębnik, żeby ta wentylacja pracowała na maksa w tych pierwszych jakichś tam dniach. Zwracamy na to uwagę, tak samo na natlenienie przy ostatniej formie tych treningów, czyli w czwartek, piątek, wiadomo, że ta wentylacja pracuje na pełnych zakresach. To nie możemy odnieść tego do sportu, bo wiadomo, że w sporcie natlenienie u zawodników następuje w sposób rurka pod nos i ten, czy tam kabina jakaś typowo tlenowa i ten zawodnik wykorzystuje tlen w inny sposób. My trochę tu robimy w sposób gospodarski, ale też zwracamy na to uwagę, żeby tą wentylacją grać, tak? I żeby tego tlenu jak na gołębniku było jak najwięcej, zwłaszcza przy odbudowie czy przy tym bezpośrednim przygotowaniu sportowym, tak? Także to jest też kolejna jakaś tam sztuczka, która daje jakąś tam przewagę, tak? Bo jeżeli tego tlenu byłoby mniej, no to wiadomo, że gołąb będzie gorzej dochodził do swojej aktywności sportowej, no i będzie miał mniej tego tlenu na walkę, tak? No i wiadomo, że ten tlen też możemy zdobywać Innym prowadzeniem sportowym, tak? No jeżeli po prostu, nie wiem, wykorzystamy witaminę E, antyoksydanty, czy tam troszeczkę inną karmę, czy inną suplementację, też możemy budować jakieś wiązania tlenowe, czy ten lepiej tlen, który jest na gołębniku, wykorzystać do adaptacji wysiłkowej późniejszego gołębia, tak? No nie jest to jeszcze tak rozbudowane, że rurki pod nos i w ogóle szpitale, <laughs> jak widzicie, tylko no gramy tą wentylacją, gdzieś tam polepszamy im natlenienie. To nie ma tutaj jakiegoś przeciągu, tylko jest świeżo, nie czuć gołębnika, nie czuć niczego, także no te gołębie na pewno im to pomaga, nie szkodzi, nie?
Dla ciekawości powiemy, że Maciek jest w fazie testowania pewnych rozwiązań, o których w przyszłym roku może już usłyszycie.
No, ten sport idzie gdzieś tam do przodu, zawsze staramy się gdzieś tam wychodzić ponad konkurencję, ale no my do tego podchodzimy spokojnie, staramy się wprowadzić nowe rozwiązania treningowe, zobaczymy, jak to się sprawdzi i mam nadzieję, że za, nie wiem, rok powiemy Wam o nowych historiach w naszej hodowli i o nowych rzeczach, które wprowadziliśmy. No i mam nadzieję, że one zadziałają. No na razie jest to w fazie testów.